Siemanko, ja nazywam się Tobiasz, a ze mną Katana, Suzuki Katana.
Jednoślad.pl.
Jak widzicie, jest noc, dosyć nietypowe warunki jak na kręcenie filmu o motocyklach, ale miałem was trochę nakłamać, że tak jeździłem tą kataną i zapomniałem nakręcić film i dopiero go kręcę w nocy, bo byłem taki zaaferowany. A tak naprawdę chodzi o to, że zobaczcie na ten sprzęt. Jest czarny, jest kataną, jest motocyklem miejskim, a kiedy się lepiej jeździ na motocyklu miejskim niż nocą? Wtedy właśnie możemy czerpać najwięcej przyjemności z tego typu motocykli. 150 koni mechanicznych. Nie do końca rozumiem tą moc i nie do końca jestem w stanie ją ogarnąć i chyba nigdy nie zrozumiem nakedów o tak mocnych silnikach, ale na szczęście motocykle nie służą do tego, żeby je rozumieć, tylko żeby nimi jeździć. I wyobraźcie sobie, że chociaż Katana jest motocyklem miejskim, to jak ją odebrałem z salonu Suzuki, to od razu pojechałem w trasę. Miałem do przejechania 200 km i był to dosyć test ekstremalny, jak na motocykl tego typu, bo jak widzicie, nie mamy żadnej owiewki. Wszyscy marudzą, że jest dosyć mały zbiornik paliwa, no i ten sprzęt nie został stworzony do turystyki. No ale dobra, ruszyłem przed siebie i dojechałem na miejsce. Dojechałem na miejsce bardzo szybko. 4 litery były całe. Kręgosłup był cały, nadgarstki były ok. Więc tak naprawdę nie ucierpiałem na tej podróży za bardzo. Ucierpiała nieco moja głowa, ponieważ nie było ochrony przed wiatrem, a nie potrafiłem tym motocyklem jechać wolno, więc zasuwałem. Przyjechałem naprawdę szybko, ale byłem ekstremalnie zmęczony. I teraz hit. Nie ma znaczenia to, czym jest ten motocykl, nie ma znaczenia, ile ma mocy, nie ma znaczenia, jak duży ma zbiornik paliwa. Znaczenie ma jedna rzecz. Jedyne, o czym myślałem, to o tym, żeby wieczorem wsiąść na ten motocykl i pójść sobie po prostu pojeździć po mieście. Bez znaczenia gdzie, bez celu, samemu, słuchając muzyczki w interkomie. Taki relaks, rozumiecie, o co chodzi? To są właśnie te sprawy motocyklowe, o których dosyć chyba często zapominamy, nawet my testujący motocykle. Po prostu motocykle służą do dobrej zabawy i do relaksu. I teraz mam Suzuki Katanę 1000, która ani nie jest jakoś szczególnie wypasiona technologicznie. Oczywiście mamy tu całą masę elektroniki, ale ta elektronika nie rzuca się w oczy. Nie mamy wyświetlacza TFT, nie mamy quick shiftera, nie mamy wodotrysków, natomiast mamy motocykl. A nie umniejszając Katanie, mamy motor. Prawdziwy motor, taki czterocylindrowy sprzęt, na który wsiadasz i po prostu jedziesz i cieszysz się motocyklem, a nie cieszysz się menu w wyświetlaczu, nie zajmujesz się innymi sprawami.
I do mnie to mówi. Wsiadasz na motocykl, który wygląda jak wyrwany z lat 80., który ma kwadratową lampę, który nawiązuje stylem do starej Katany i nagle się okazuje, że czujesz się jak w domu, że to jest motocykl skrojony pod ciebie. Nie chcę wam tego reklamować jakoś bardzo, bo wierzę, że jesteście na tyle rozsądni, że nawet jak ktoś wam coś sprzedaje, to w to nie wierzycie i sami się przekonujecie, czy to ma sens. Kiedy zobaczyłem Katanę pierwszy raz na zdjęciach, to nie zrobiła na mnie dużego wrażenia. Kiedy zobaczyłem na filmach, też nie zrobiła na mnie dużego wrażenia. I podejrzewam, że ty masz podobnie. I podejrzewam, że jeżeli nawet ja teraz mówię do ciebie o Suzuki Katanie, to znowu nic to nie zmieni. Zresztą potwierdzeniem tego jest fakt, że kiedy jeździłem sobie tutaj u siebie po mieście, to znajomi, z którymi się spotykałem, mówili: ty stary, ale ta Katana wygląda. Nie sądziłem, że aż tak dobrze. I ja miałem dokładnie ten sam problem. Musisz zobaczyć, musisz sam dotknąć, musisz się przekonać i sprawdzić, czy Katana jest motocyklem dla ciebie. W ramie Katany znajduje się stary, sprawdzony silnik z GSX RK5, który też był w GSX-S-ie, 1000 i tak dalej, i tak dalej. Jednostka nie do zarżnięcia, jednostka, która wytrzymuje wszystko, sprawdzona. Oj, dużo by o niej mówić. Mówić należy o niej w samych superlatywach i na pewno nie mogę zapomnieć o tym, jak ona oddaje moc. Mamy litrowy silnik, który, nie chcę powiedzieć, że jest dobrym litrem dla początkujących, bo nie, ale chodzi o to, że odkręcasz manetkę gazu i ten motocykl jedzie z taką prędkością i z taką dynamiką, z jaką chcesz, aby jechał. Jeżeli nie masz ochoty zasuwać, bo jedziesz do pracy, jedziesz na zakupy, jedziesz się przewietrzyć po mieście, przewietrzyć głowę, odpocząć, odkręcasz manetkę do 5000 obrotów i ten sprzęt jedzie zaskakująco płynnie, zaskakująco gładko. Moment obrotowy jest na tyle fajny, że dusząc go do 35 km na godzinę na piątym biegu, odwijasz gaz i on po prostu przyspiesza. Nic nie szarpie, nic nie zrywa, nie ma żadnych kombinacji, po prostu przyspieszasz. Ale jeżeli chcesz poczuć ostrze katany, jeżeli chciałbyś przekonać się, jakim pazurem dysponuje ten silnik, to wystarczy zredukować dwa biegi w dół, odkręcić manetę i cisnąć przed siebie z naprawdę atomowym przyspieszeniem. I to właśnie, i tutaj kłania się właśnie zaleta tego silnika. Uniwersalność, proszę Państwa. Uniwersalność tego rodzaju, że na Suzuki Katanie pojedziesz po mieście, to będzie Twój motocykl daily, którym dojedziesz do roboty, ale w sobotę, kiedy zadzwonią do Ciebie kumple, polecisz na przykład na Tor Poznań i naprawdę będziesz dobrze się bawić. Masz super hamulce, masz super zawieszenie, bardzo wygodną pozycję za kierownicą. Nie masz ochrony przed wiatrem, ale takie są naked bike'i. I albo się to kocha i bierze w całości, albo omija szerokim łukiem. Ja nie lubię naked bike'ów, ale ten do mnie mówi, nie wiem dlaczego. Może dlatego, że po prostu mam ochotę nim jeździć w nocy, odpoczywać i relaksować się po całym ciężkim dniu pracy. Tego Wam życzę, trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć i pa!
Jednoślad.pl.